Hello, siemano moi drodzy, witam bardzo serdecznie. Dzisiaj będzie druga część na dobrą sprawę filmiku o naturaliach, o kolejnej już czwartej edycji i poprzedni filmik pod tym zauploadowany to jest właśnie pierwszy dzień targów, a tak się złożyło, że jednak jeszcze na ten drugi też wbiłam i też co nieco kupiłam, więc sobie to wszystko nagramy. Sorry za ciemnicę, ale wiecie, generalnie to teraz ta pora roku będzie raczej tylko jeszcze gorsza, więc lepiej nie będzie, jeśli chodzi o takie walory, cóż, wizualne, ale nie oszukujmy się, gdyby tu ktokolwiek był dla walorów wizualnych, to nie byłoby nikogo, więc tak to wygląda. I powiem Wam tak, jeśli chodzi o tę pierwszą część zakupową i takie mniej więcej podsumowanie, to tam już w pierwszym filmiku całkiem dużo rzeczy jest. Niemniej chciałem parę kwestii sprostować i właśnie pokazać Wam te zakupy z niedzieli, właśnie z drugiego dnia targów, ponieważ no jak to wyszło, są dużo bardziej okazałe, mimo że na całych targach ja spędziłam właśnie tego drugiego dnia 20, maksymalnie 30 minut, ale wpadłam w szał generalnie. Jeśli chodzi o samych wystawców, bo ja tam popełniłam duży błąd i źle Wam powiedziałam, jak to mniej więcej wyglądało. Mianowicie wystawców nie było 32, tylko 22, więc ta ilość niestety była znacznie mniejsza, a nawet było chyba mniej niż 22, chyba było nawet 20, ponieważ pamiętam, że jakby objętościowo, że tak powiem, stoiskowo taka firma jak, tu sobie ściągnę, właśnie Panjo, o których wspominałam w tym poprzednim filmiku, oni mieli jakby podwójne i na przykład firma Laku też miała taką podwójne stanowisko, trochę większe, więc de facto tak naprawdę tych wystawców było troszkę mniej niż zwykle, co generalnie jest super, bo jeśli ktoś spędził ten dzień w miarę normalnie i chodził sobie spokojnie, wąchał i po prostu podziwiał i kontemplował nad tymi wszystkimi cudownościami i kosmetykami, to mógł sobie tak naprawdę na swobodzie przejść przez każde stoisko i z każdym trochę pogadać. A że ja spędziłam na całych targach razem może godzinę, to no nie miałam tego luksusu i takiej opcji, niemniej i tak udało się to całkiem fajnie zrobić, tak mi się przynajmniej wydaje. Jeśli chodzi o dostawców samych, bo o tym też nie wspominałam, to osoba, do której bardzo chciałam pójść, do której zawsze chodziłam na każdej edycji Naturaliów i kupowałam dużo rzeczy i zostawiałam zawsze trochę kasy, to jest Natural Secrets. I bardzo żałuję, że właśnie tym razem tej firmy nie było, ponieważ no, ja już mam większość asortymentu ichniego przerobioną tak naprawdę. Uwielbiam ich toniki, uwielbiam ich pomadki do ust, używałam też któregoś serum, które było świetne. Myślałam bardzo poważnie właśnie, żeby kupić sobie krem pod oczy na tej edycji, właśnie jakąś pomadkę, jakiś tonik, może jakieś mydło, bo mydło też używałam i też są super i cenowo też mi się wydaje, że całkiem spoko. Jeśli chodzi o takie ciałowe rzeczy, właśnie jakieś masło do ciała czy mydło, to tutaj cenowo jest naprawdę bardzo dobrze, wydaje mi się. Czy ta pomadka za 15 zł, która była taka super, taka fenomenalna, którą zawsze muszę mieć gdzieś po prostu, bo inaczej jestem chora i to jest jakby moja miłość niesamowita i odkrycie po prostu życia. Jak i inne produkty właśnie, na przykład był taki fajny krem Better Skin. No nie rozwodźmy się tym za bardzo, bo z tym razem być nie mogli. I to był właśnie ten wystawca, którego mi trochę brakowało, szczerze mówiąc, bo zawsze te produkty bardzo, no już bardzo polubiłam z perspektywy lat i no cóż, może następnym razem zobaczymy. Wiadomo, też nie każdy zawsze jest dyspozycyjny w tych określonych dniach targowych, a no, są po prostu różne inne rzeczy, które trzeba robić, więc wiadomo, że ci wystawcy również się zmieniają i to jest bardzo fajne. Też z osób, które były zawsze, a nie było ich tych razem, to na przykład była Mydlarnia Inspiracja, też bardzo taka fajna, ciekawa firma, spoko mydła, właśnie takie napowietrzone masło do ciała, gdzie podczas jedno właśnie masło mam nawet teraz napoczęte od nich. Właśnie to też była firma, która pierwszy raz nie zawitała na targach, mimo że była cały czas wcześniej. Niemniej jednak i tak wydaje mi się, że spoko, nawet jakby mimo że tych wystawców nie było tak bardzo dużo, to właśnie to było tyle fajne, że no była ta swoboda, że można było tak naprawdę z każdym zamienić ze dwa słowa, co było akurat świetne i wspaniałe. Jeśli chodzi o jakieś firmy, których tak naprawdę nie znam, bo też tam trochę było. Abello to jest firma, o której wspominałam w tym pierwszym filmiku, a oczywiście popełniłam jakąś literówkę i tą nazwę jakoś przekręciłam, ale właśnie taka z mydłami, z woskowymi rzeczami i tak dalej. Były też świeczki. Świeczkowi ludzie byli chyba dwójka albo trójka nawet, tak mi się wydaje. Właśnie z olejami, z octami, z biżuterią, więc tak naprawdę sporo było, naprawdę sporo było tych ludzi właśnie nie kosmetycznych, co też, no wydaje mi się, że jest fajne, bo nawet właśnie nie trzeba być stricte tylko na te kosmetyki nastawionym, tylko chcecie pójść z kimś po prostu na te targi, ale kto niekoniecznie właśnie te kosmetyki tak niekoniecznie go jakoś mocno rajcują, interesują, no to też może sobie coś tam innego podpatrzeć, więc to uważam za bardzo fajną rzecz. A generalnie ja jeszcze się skusiłam mimo wszystko na ten drugi dzień, żeby podjechać, mimo wszystko, że po prostu byłam na ostatnich pół godzinie targów, była 5:30, już niektórzy, wiadomo, chcieli zbierać, bo zbieranie po prostu stoiska targowego to jest parę godzin generalnie, żeby zebrać te wszystkie rzeczy, i te kosmetyki, i w ogóle całe te stanowiska, popakować to i to są tragiczne 2 dni, które są ciężkie i każdy już tylko myśli o tym, żeby przyjść do domu i tak dalej, to i tak do samego końca każdy był niesamowicie serdeczny, miły, kochany i jeszcze, mimo że już niektóre rzeczy były, wiadomo, że były powysprzedawane, to cały czas było bardzo miło, naprawdę jakby świetna sprawa. A akurat ja byłam, znaczy zrobiłam zakupy u trzech dostawców, jeszcze tam u kogoś innego też tam coś zaczepiłam, coś tam innego też podpatrzyłam. Niemniej o trzech osobach, w sumie czterech, ale powiedzmy, że o trzech wystawcach chcę Wam teraz wspomnieć. Po pierwsze i najważniejsze, Bracia Mydlarze, czyli firma, która już była na ostatniej edycji Naturaliów i właśnie zawitali również teraz w Łodzi, z czego bardzo, bardzo się cieszę. Nawet od razu tam podbiłam i jeden z braci, ten, że tak powiem, z czarnym włosem w okularach, od razu mnie rozpoznał. Hej, ty to ostatnio byłaś chyba na tych targach. No to tak, rzeczywiście. I to jest takie też fajne i kochane, że nawet, kurczę, już nawet ci niektórzy wystawcy mnie kojarzą po tym takim czasie, ponieważ ja zawsze chętnie, miło, zawsze się pogada chwilkę i tak dalej. To jest super, super fajna sprawa, więc tym bardziej tak się miło i ciepło na sercu robi. I generalnie do nich ja tak naprawdę głównie chciałam podbić, żeby kupić kosmetyki Czarszki, ponieważ tak się złożyło, że Czarszka, Paulina zrobiła właśnie współpracę z braciami mydlarzami mydło owsiane, które zresztą tutaj zakupiłam. Mam zresztą dwie sztuki, ponieważ jedno jest do mojej koleżanki, jedno jest moje. Właśnie łagodna owsiana kostka myjąca, która pachnie świeżo, ale bardzo fajnie, tak bardziej drogeryjnie powiedzmy nawet, to nie jest taki stricte To nie jest zapach kojarzący się w pierwszej chwili z naturalnymi kosmetykami, może tak, nie, chodzi mi o to, że nie pachnie sianem i czymś takim okropnym i takim po prostu jednym czystym olejkiem eterycznym, tylko tutaj jest taka fajniejsza kompozycja i byłam już ciekawa od dawna tej kostki, więc no zobaczymy, co to będzie. Więc to było zrobione przez Braci Mydlarzy właśnie dla Czarszki i no ja głównie się nastawiłam na tą właśnie firmę, ponieważ samej Czarszki jako takiej nie było, ale właśnie były jej kosmetyki, więc super, że była taka okazja, że można było te jej produkty fizycznie zobaczyć, dotknąć, pooglądać i w ogóle jakby ekstra to było. Mimo że oczywiście przez to, że załapałam się na sam koniec, to jakby zakupowo było trochę już ubogo, ponieważ chciałam kupić maskę, bo zapomniałam o tej kwestii, że właśnie maski Czarszka niestety wycofuje, ponieważ one są jakoś skomplikowane dla niej produkcyjnie, podejrzewam, że jakieś, nie wiem, minimum zakupowe surowców jest jakieś po prostu potąd, po kokardę, że to nie byłoby możliwe nawet do przerobienia dla niej, albo nie wiem, różne mogą być sytuacje, które wpływają na to, że po prostu produkcyjnie nie da się, no trzeba po prostu zrezygnować pewnie z tych formuł. Bardzo szkoda zresztą, ponieważ ja miałam taką maskę zimową otulającą kiedyś, która była świetna i oczyszczającą, która była też cudowna. One były dwie zupełnie różne, ale obydwie były wspaniałe. I taką myślałam sobie, Boże, przecież jak ty teraz tego nie kupisz, to już nie kupisz nigdy. I tak już nie podbijam, wzięłam w pierwszej chwili, tak chwyciłam w sumie już te mydła, zostały chyba trzy, ja wzięłam dwa, myślę, dobra, bierę, panie, dawaj, a maskę oczyszczającą pan ma? Nie, no już nie mam, ale jeszcze się tam ostały dosłownie dwie sztuki, odświeżająca i rozświetlająca, tak pomyślałam chwilę, dobra, to tą odświeżającą weźmy, bo skoro miałam w zamyśle tak kupić oczyszczającą, to spróbujmy to. Więc właśnie maska twarzy odświeżająca za całe 70 chyba 5 zł, a te kostki były za 32. Tak mi się coś mocno wydaje, chociaż tak na 100% też tych akurat cen nie pamiętam, ale to jakoś sobie potem zbierzemy. Niemniej jednak, cieszę się, że chociaż na tą jedną maskę się załapałam i że właśnie coś takiego czarszkowego mogłam sobie jeszcze wypróbować. I jeszcze ostatnia czarszkowa rzecz, mianowicie balansująca woda ziołowa z Tyma Herbs, tym razem też taka współpraca na takiej zasadzie co z braciami mydlarzami, to właśnie Czarszka zrobiła właśnie z Tyma Herbs taką też taki cooperation powiedzmy i no tutaj też jest to dla mnie sprawa dość ciekawa, zobaczymy, to będą się naprawdę cudowne, wspaniałe, 50 ml. No i jestem bardzo ciekawa w sumie, co z tego wyjdzie. I tak sobie pomyślałam, dobra, już nie rób lipy, u nich też coś kup. No i tak potem patrzę na te rzeczy, ten hydroblend sobie kupmy. Kupiłam u nich wcześniej właśnie taki też balansujący, właśnie taki bardziej po tej oczyszczającej stronie, a tym razem się skusiłam na, nie mam pojęcia na co, kocanka, róża, kadzidło, hydroblend, a który to był do końca, czy to bardziej jest dla cery, o, cera sucha z znakami starzenia, dobrze, pasuje, może być już jakby mi tak nie pomoże, ale będzie taki bardziej otulający, w sumie to będzie się lepiej wpisywał w taką pielęgnację właśnie jesienno-zimową, coś takiego bardziej otulającego w tę stronę będzie spoko, szczególnie, że tak zbalansuje, powiedzmy zrównoważy tą właśnie balansującą czarszkową, więc hydroblend i jeszcze kupiłam mydło, które Pachnie, jest lawendowe i właśnie nawet zostawiłam sobie te kosmetyki na chwilę w aucie, tak dosłownie na, nie wiem, 2 godziny. Wchodzę do auta po chwili, po tych 2 godzinach i tak pachniało lawendą po prostu w całym aucie, więc to było tylko jakby zasługą tego mydła, które zresztą jest takie, o, fajne, fajne, ładne i zresztą dosyć konkretne są te kostki. Ile to mamy gram? Tak naprawdę to nie mam pojęcia, oczywiście, że nie wiem, ale wydaje mi się, że tu jest ponad 100, że tu jest takim dobrym haczykiem po prostu o 120, masa netto, więc no tylko jest naprawdę więcej, więc tak jakby ilościowo też jest zadowalające to. Ja akurat właśnie mydło takie bracio mydlarzowe z ostatnich targów zużyłam jakoś dosłownie bardzo niedawno, bardzo wydajne, bardzo miłe, kremowe, naprawdę bardzo fajne mydło po prostu, bardzo konkretne. Może w pierwszej chwili tak miałam takie średnie odczucia, to potem było tylko lepiej i to chyba też o to chodzi, że właśnie też do konkretnego mydła, do konkretnego pH, do konkretnej formuły też skóra się musi po prostu przyzwyczaić, trzeba dać jej chwilę i wtedy jest wszystko super i git i mam nadzieję, że tak samo będzie w przypadku tej właśnie lawendowej kostki, więc na takie coś się skusiłam u właśnie braci mydlarzy, tu mam wszystkie zakupy od nich jako takie i tutaj za ten interes około 200-400 zł zapłaciłam, tak mi się mniej więcej wydaje, ale nie żałuję niczego. Wspaniale, cieszę się, że mogłam zostawić ich, bierzcie moje pieniądze, po prostu to jest dosłownie ten spirit, powiedzmy. I dalej idąc, mamy taką firmę, pan zaczepił mnie w ogóle tak z czapy, po prostu dzień dobry już od razu jakoś mnie tak do siebie przylgnął i tak myślałam, dobra, dobra tam, jedziemy, spróbujemy już, bo widział, że po prostu moje szaleństwo w oczach i że po prostu chyba ta laska to coś kupi, chyba na luzie mniej więcej. Ale no ja się oczywiście śmieję, jakby to jest po prostu, wczoraj było tak szalenie, że ja naprawdę przyszłam stricte z myślą o braciach mydlarzach i jeszcze jednej firmie, o której powiem za moment, a przy okazji jeszcze zaczepiłam sobie takiego innego wystawcę, mianowicie firma Ferny. I kupione zostały u niej przeze mnie, u tej firmy, dwa produkty, mianowicie tonik Koala, aloes eukaliptus miłorząb. Właśnie myślałam, że ten eukaliptus właśnie on mi tak uderzył po nozdrzach, bo to jest taki specyficzny, raczej taki zapach bardzo intensywny, kojarzący się raczej z taką oczyszczającą pielęgnacją. Niemniej tutaj to ma być też takie właśnie bardziej zbalansujące, zrównoważone powiedzmy, mililitrów. Mililitrów tutaj mamy 150 i to jest taki standardowy tonik odkręcany, czyli nawacik, co ja też lubię, ja muszę mieć różne, po prostu najróżniejsze toniki zawsze w rotacjach, akurat mi się wszystko pokończyło, więc co jak to toniki ja naprawdę potrzebowałam na gwałt, więc skusiłam się na coś takiego. Jak i również coś, co mnie mega najbardziej zainteresowało z tego wszystkiego, co tam pan miał, czyli myszka, kostka do higieny intymnej, takie coś. Tam pan mówi, że 4,5, czy takie najbardziej zbliżone do fizjologicznego, z czym się oczywiście zgadzam. Kostkę taką do higieny intymnej miałam kiedyś z firmy Nago, nie tak dawno o niej mówiłam i no to był naprawdę bardzo fajny produkt, który mi się świetnie sprawdzał, szczerze mówiąc, na saunie, gdzie już też takie powiedzmy ryzyko jakieś takie bakteryjne i tak dalej jest trochę większe i jakby ja mam niestety problemy z nawracającymi infekcjami intymnymi, do których sauna się niestety przyczynia, ale jakby tyle mi innych rzeczy fajnych sauna daje, że sobie nie wyobrażam rezygnacji z niej, więc powiedzmy, że taka kostka myjąca się w takiej formie trochę wspomaga cały ten interes, żeby właśnie się umyć czymś takim w tym stylu, więc takie oto dwa produkty się skusiłam. Mydła wyglądały dosyć ciekawie, ale akurat tak się złożyło, że pan próbki miał, więc dwie po prostu próbki mydeł mi dał i jestem z tego bardzo zadowolona. Mianowicie mydło naturalne owca i rosomak. I to właśnie mydło naturalne do golenia, ten rosomak, a owca jest z lanoliną i taka właśnie bardziej odzwierzęca, więc dla mnie lepiej. Ja wiecie, że lubię takie rzeczy, Na przykład, nie wiem, miś od czterech szpaków właśnie z lanoliną, tą zwykłą, a nie wegańską, to jest dla mnie sztos, jeden z lepszych mydeł ever, ale już miałam zużytych ich bardzo dużo, a teraz mam jakby nie było inne w zapasie, więc na razie się wstrzymuję. Niemniej mam te dwie na próby, więc może następnym razem jak Pan będzie, to już będę miała jakąś konkretniejszą opinię mimo wszystko, bo ta próbeczka jest taka, że spoko, coś już można będzie użyć, spróbować, zobaczyć i być może też się skusić w przyszłości na coś takiego. I ostatnia firma, o której wspomnę, o której właśnie też chciałam bardzo koniecznie tam się do niej wybrać i spróbować, i jakoś tak pierwszego dnia też mnie to ominęło, mianowicie Insight. To jest mianowicie ta firma, którą mi się kojarzyć, bo ona jest włoska i od 100 lat na rynku dostępna. Ja już ich kojarzyłam. Ja pierwszy raz kupiłam kryształki takie silikonowe do włosów właśnie z firmy Insight chyba, no może 15 lat temu nie, ale chyba bliżej dochodzimy nawet 15 już 10, więc naprawdę bardzo dawno. I stosunkowo niedawno, czyli jakieś pół roku temu właśnie ponownie kupiłam sobie te kryształki i ponownie uważam, że to jest taki najlepszy silikon, jaki miałam kiedykolwiek tak naprawdę właśnie w takim używaniu do końcówek włosów i to jest naprawdę fajna firma, która ma te składy spoko, ale to działanie jest takie fryzjerskie, takie naprawdę no dające efekt natychmiastowy po prostu, więc tak myślałam, dobra, jak nie teraz, to nigdy tak naprawdę nie wypróbujesz tych rzeczy, bo zawsze będzie okazja coś innego kupić, a takie włosowe rzeczy też trochę mi brakowało, powiedzmy, mimo wszystko czegoś takiego fajniejszego, więc skusiłam się na maskę do włosów Elastic Hair, cokolwiek. Miała być właśnie polecana do takich włosów bardziej kręconych. Ja po prostu poszłam za panią, która była super szczera i taka fajna po prostu. Od razu powiedziała mi tak uczciwie, że ten produkt to jest taki i taki, ale ja go w sumie za bardzo nie polecam. Nawet w ten sposób, więc jakby ja to doceniam niesamowicie, bo wiem, jak wygląda sprzedaż jako taka, jak bardzo to jest specyficzna, specyficzna działka. Pani była przekochana, bardzo konkretna, chciała przekazać fajne informacje, jakby od razu o składnikach, miała pojęcie o tym wszystkim, o czym mówiła, więc to było naprawdę bardzo miłe, mimo że jakby Insight to nie jest jakby jej marka docelowa, bo wiadomo, że to akurat to nie tego typu manufaktura jakaś mała z kosmetykami naturalnymi, tylko to już jest sieciówka taka konkretna, duża i będąca na rynku od bardzo dawna, ale właśnie fajnie, że coś takiego również na naturaliach było, że nie tylko tak malutkie rzemieślnicze manufaktury, tylko właśnie coś takiego innego, więc tutaj jakby to też poczyniam za wielki plus, że właśnie tego typu produkty również są dostępne, więc skusiłam się na maskę do włosów w takiej fajnej tubie 300 ml, więc zobaczymy, jak to się będzie dozowało. Składowo całkiem spoko. To wiadomo, tu mamy jakieś takie trochę silikony, wygładzacze i tak dalej, ale no właśnie, za ten efekt. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało i jak się to będzie sprawdzało, jeśli chodzi o moje kręciołki. I jeszcze Insight ma taką firmę siostrzaną, powiedzmy, która się nazywa Sendo. I też sobie kupiłam Curl Passion, właśnie szampon 250 ml, coś takiego. I generalnie mieli taką świetną promocję, że przy zakupie jednego produktu drugi był za grosz. I nie za grosz, za złotówkę i za ten cały biznes zapłaciłam 80 zł, co uważam w ogóle za niesamowity sukces. A oczywiście nie powiedziałam o tym, za Ferny tam chyba zapłaciłam 67 za te dwa produkty, ale tutaj za to 80 to jest szał, bo generalnie te produkty też są jakieś bardzo takie, powiedzmy, najtańsze. Znaczy wiadomo, jeśli używa się jakichś takich drogeryjnych w standardzie rzeczy włosowych, no to takie to powiedzmy troszkę bardziej fryzjerskie, trochę bardziej profesjonalne, no to od razu się wydają hiperdrogie, ale za 80 zł dwa produkty tego typu, no to jest w ogóle szał ciał, więc zobaczymy w sumie, bo nie mam, też kupiłam to tak po prostu za poleceniem, bez Bez żadnych innych tutaj rewelacji. Jakieś takie rzeczy też inne przykuły moją uwagę, ale myślałam, dobra, zacznijmy od czegoś takiego, zobaczmy w ogóle, jak mi się firma sprawdzi, jak to będzie. I jeszcze też szaleńczo dostałam aż takie 4 sety próbek właśnie szampon razem z odżywką z różnych właśnie tutaj serii, więc będę już miała taki fajny, szeroki ogląd właśnie takich produktów codziennych do pielęgnacji, nie takich specyficznych jak te kryształki, czy tam, nie wiem, jakieś peelingi, czy jakieś takie, nie wiem, rzeczy do skóry głowy specyficzne, czy cokolwiek, tylko właśnie baza, czyli szampon i odżywka, z czego się zresztą bardzo cieszę. I już jest tak bardzo ciemno, że chyba musimy zawijać ten temat i wybaczcie, że tak, ale innego dnia wcale nie byłoby lepiej. Ja chciałam, żeby filmik wyszedł od razu jeden z drugim, jakby tego samego dnia, więc pozostawiam Was po prostu z tym wszystkim i już nie ma co więcej gadać tak naprawdę. Niemniej jednak, dajcie znać, czy Wy byliście na Naturaliach i jakby jeśli jesteście z Łodzi, to ja Wam mówię, że macie iść na Naturalia, przynajmniej na kolejną edycję, która będzie pewnie na wiosnę, zająć życie to w maju. Gdzieś tam zazwyczaj oni się starają zrobić to przed Dniem Matki, żeby ewentualnie kupić sobie jakieś kosmetyki dla mamy, co jest w ogóle super świetne. Tak samo jak teraz w październiku to miało też sens, żeby nawet kupić coś trochę z myślą pod święta, chociaż ja oczywiście tego nie zrobiłam, niemniej nie żałuję niczego. I tak, to było na tyle w sumie. Świetna sprawa, naprawdę, polecam Wam serdecznie targi w ogóle jako takie, bo to jest naprawdę coś zupełnie innego. Też można robić tak, bo to nie wspomniałam wcześniej, ale to jest ogólnie spoko, żeby wziąć ewentualnie swoje jakieś takie mini opakowania i gdzieś tam jak macie jakiś taki produkt, na który no nie wiecie, nie macie koncepcji i tak dalej, to można poprosić o próbkę, bo niekoniecznie wszyscy mają i tak dalej i dyspozycji, tak żeby móc po prostu wydać Wam próbki, takie już saszetki, tylko po prostu to jest dla nich naprawdę łatwiejsze, mniej kosztotwórcze i po prostu lepsze, bo i tak zazwyczaj tester, jeśli jest otwarty, żeby powąchać go i tak dalej, to to już jest kosmetyk, który jest właśnie otwarty, który już się terminuje i tak dalej. Jeśli wy możecie sobie dać jakąś małą odlewkę jakiegoś produktu do twarzy, którego nie potrzeba jakoś specjalnie dużo, żeby go móc przetestować, czyli na przykład krem, to to jest świetna okazja, żeby to zrobić właśnie w takiej formie i bardzo Wam to polecam, bo chyba jakoś tak nie wybrzmiało to nigdy, albo nie wybrzmiało nigdy, albo wybrzmiało bardzo, bardzo dawno, także warto o tym przypomnieć. No i cóż, to było na tyle. Dzięki bardzo za oglądanie i już następnym razem chyba się widzimy z Denkiem, tak mi się wydaje, bo to już jest ten czas i produktów też sporo zużytych i żegnam Was z mojej ciemnicy i idę spać jeszcze nie, ale tak mi się wydawało, że chyba to wypadałoby tak zrobić. Dzięki bardzo again za oglądanie. Siema, następnego. Pa, pa.